Okej. O kurwa, dobra, lecimy. O kurwica, dobra. E, mapa, mapa, mapa. Chociaż nie, nie. Dobra, ja mam. O kurwa. Kes, która miejscówka to była? Kurwa. Cyjan, no nie kompromituj się aż tak. To nie jest trudne. Kurwa jebany! Co? Co, nie wiesz, gdzie to jest? Czy wiesz, gdzie to jest? Z której strony, kurwa? Co, teraz masz, kurwa. Środek pierdolonego po... Zobaczymy. Czy sezon szósty. A gdzie to było? Co? O kurwa, ale się stary, ale się stary zdziwisz, nie? <laughs> Ale się kurwa zdziwisz. Co? Dobra, ty, ty masz haksy, kurwa. Pierdolę. Ale nie byłem aż tak daleko. I kurwa, on trafi teraz centralnie pięć ty. Dobra, jesteś odjebany. Jesteś kurwa, od, ale ty masz przeglądarkowe jakieś cheaty, kurwa, nie? To jest, oszukujesz mnie, oszukujesz w chuj, stary. No to jest kurwa niemożliwe, że taką... Te, wiesz, z której strony akurat to wejście, kurwa, jest? O kurwa. O kurwa. No i teraz znajdź to se, kurwa. Dobra, nie było aż tak źle. Nie no, w sumie chujowe było. Cheater w chuj jesteś, nie? Ale jesteś nerdem, nie? Taki nerdzik. Taki nerdzik. No ale że cały czas pięć koła trafiasz, to jest niemożliwe, kurwa.
Ja pierdzie mikrofonu dalej nie nagrywał na O B S, ech.
Ha, ha, ha.
A...
O Chryst.
Kurwa, jak w tym, w Google Mapsie, kurwa.
<laughs>
Da, może aż tacy chujowi w G T A nie będziemy. No dobra, to jest Vinewood Hills, to to kurwa... Ale konkretnie był wjazd na Vinewood Hillsa, to ja tak kurwa nie kojarzę, ale on był gdzieś przy kasynie, więc... Ej, jestem głupi.
Ja zobaczyłem przez kasyno.
A właśnie, gdzie było kasyno w G T A?
<laughs> Serio? Ile osób robiliście?
No kurwa, czasu za mało miałem, już kurwa miałem klikać tam. Co za rozjebana gra, kurwa.
Eee...
No to jest przy hotelu, kurwa, ale...
Mhm. Eee...
Kurwa, dlaczego jest taka chujowa jakość? Ja nie widzę, mam piksele.
Eee... Ta, dobrze pamiętam. Bo ja tam obok miałem tego, klub nocny.
Dobra, jesteś takim nerdem, gościu. Nie da się na tej G T A mapie tego zrobić, autentycznie się kurwa nie da. Szczerze, że to gdzieś tu będzie.
Aha, dobra.
Co?
No tak, wiatraki, przecież to nie były.
No akurat wiem. Kurwa! Ale nerdzik poszedł z mojej strony, ja pierdolę. To jest akurat miejscówka, bo kojarzę z R P po prostu. No co za oszukista, kurwa.
Skojarzyłem botory.
Chuj. Ej, dobra, ale nie wygrałeś o dużo. No, kto jest Straight Diamond w ogóle? Host, to Cyjan, kurwa.
Ja, ja.
On, on jest odpalony, to on jest odpalony w tej grze, stary. No dobra, to coś pomylił elegancko na górki. Ale nerdziki, ale nerdziki. O kurwa, good luck. Nic tu stary nie widać. Żadnej miejscówki nie widać. Totalnie nie widać miejscówki.
Pa, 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 pa.
O kurwa. Dobra, jeszcze Cyjan. Patrz, Cyjan trafi, nie? On, on oszuka. Oszuka w chuj. Ci mówię, że on trafi. On, on już kurwa googluje w internecie. No zobacz, kurwa, oszukuje.
Bo, bo kojarzyłem z tych trzech drzew, co były tam skrzynie.
Ciekawe, kurwa. A, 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 a.
A tego to się już nie da nie, zgaś- nie zgadnąć.
Tony chyba wyciągnął już ekierkę normalnie.
Serio, kurwa?
Tak.
Strzeliłeś gorzej ode mnie.
Nie, lepiej.
Lepiej, bo ma więcej punktów.
Mam więcej punktów, no nie, ale styl mój, mój strzał był lepszy.
O kurwa, dobra. It's not that fucking hard.
Eee, eee.
Ja mam czas. Mi to się kurwa, słuchajcie, nie śpieszy.
O.
Uj, tutaj.
Myślałem, że my na górce jesteśmy.
O, what the fuck?
Chcę, drzew nie było na mapie. Jebańce będą kalkulować kurwa co do centymetra, nie? Ja pierdolę.
Bo patrzę, z której, z której strony to było.
Ej. A, to akurat i nie, nie fajnie pokazało. Z tamtego kąta to zupełnie inaczej wyglądało jeziorko.
Patrz, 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 patrz. No kurwa, mówiłem, zobacz, zobacz kurwa. Ja, ja w pięć sekund, w pięć sekund kurwa nacisnąłem, a ten kurwa i tak więcej wykręcił, nie? Za, za czas w ogóle powinien być punkty dawane, a nie?
Bo, bo widziałem kształt stawu i z której strony była ta góra. <laughs> W oddali.
Kurwa, jesteście podpalani w chuj, nie?
<laughs>
Mm. To jest czwartego. To je będzie tu. To je stoimy tu.
Co?
Nie ta farma.
Kiedy były dwie farmy?
No w czwartym sezonie, w, piąt, w piątym dodali golfa w...
What? What? Dobra. Ta gra jest kurwa rozpierdolona.
Eee,
O, to jest akurat...
to pamiętam, to na stówę.
No nie? No, po prostu dam tu. Nie będę się doszukiwał. Aha, a, dobra, nie ten domek, bo tu dwa były. Chociaż czekaj, to może być też inny most. Ej, dobra, to akurat nie pomaga miejsce. dwadzieścia sekund.
Jest tu drzewo? Nie ma tego drzewa. Kurwa.
A.
Chuj.
Strzelam gdziekolwiek. Nie wiem, nie chciało mi się kurwa myśleć. Mogłem tego znaleźć. Ciekawe, gdzie wyście kurwa tam most widzieli, bo ja tam kurwa mostu na mapie nie widziałem. Nie ma go kurwa na mapie. Blisko, byłem blisko. Jakby to jest blisko. Hear me out, jak trafię kontynent dobry, to jest dobrze. A pierdolę. Pierdo. No weź zgadnij se stary, jak widzisz pole jebane. Okej, to wygląda tak kurwa irlandzko w chuj.
Bardziej chyba na, na te Nederlandy. What?
Dwa.
Aha, to nie.
Not bad, not bad, not bad, ale mówię, to taki, takie teren. Okej, to jest Ameryczka jak chuj. Dobra, to akurat się przejedziemy, poszukamy czegoś. Dobra, jakie to jest marka samochodu, bo to po, po samochodach można. Dobra. To ty, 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 to mogłaby być Ameryka. Okej, ej, czekaj, był na zwolnicy. John, coś tam Street było, więc to jest raczej Schultz C T.
John.
Czy to może być Ameryka?
No na pewno.
Takie domki amerykańskie, takie osiedle amerykańskie.
Tylko czy to południowa, czy północna?
Kurwa. Ta Australia jebana.
Aha? A?
Stary, nie rozróżnisz Australii od Ameryki na GeoGuessrze, nie da się. Cześć, parówko pierd... Dobra, jesteśmy w Polsce. Albo w jakimś europejskim kraju przynajmniej.
Twoje miasto?
Mhm.
Tak, to na pewno. <laughs> Nawet piszę.
Dobra, ale gdzie to jest?
What the fuck? What the fuck?
To jest.
Podmot, podmokłe tereny, czyli...
Taka amerykańska farma, nie? Mm.
Właśnie nie wiem, czy amerykańska, czy może... Nie, brytyjska nie. Przyzna...
Dalvadas? No.
Finlandia.
Aha. Ja pierd... Oszukujemy, nie? W chuj, ale... Ale to, to nie pomylisz, kurwa. Znowu pomylimy znowu Australię, kurwa, z Ameryką. A, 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 a. Aha, U K. U K, U K, albo...
Australia, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Jest, lecimy. Ale to jest Rosja, jak chuj.
A.
Rosja. Albo Ukraina. Po, po ulicach widzę. I cyrylica jest. To teraz szukamy flagi, kurwa. No, no spójrz, spójrz na tego Sebiksa, no to jest Rosja jak chuj z flaszką idzie. Rosja jak chuj.
Nie, to kurwa.
Serio, ty kurwa wygląda tak, Jezu, jak biednie ta Rosja wygląda, w sensie, tak, to jest pewnie jakaś jedna wiocha, nie? Ale... Kurwa, ten tu jaką kurwa... Ja pierdolę, jeszcze se drut kolczasty kurwa pierdolni. Są pojebani ci Ruscy. Kurwa, normalnie kontener. Normalnie wyglądający człowiek, niemożliwe. Co tu kurwa chodzi? Zaraz se kurwa jeże Pepans postawią przed domem, kurwa. Dobra, ja nie wiem gdzie to jest, kurwa. Stawiam, że to jest Rosja. Jak to będzie Ukraina, to się zdziwię. Ale bym strzelał gdzieś jakieś tutaj okolice, taki, taki... Nie wiem, bo tu... No, Rosja była, a co to było konkretnie? Wiem, nie ma go na mapie! Taki kurwa... To nie jest taki Americano Trin? Tir to by był?
Może to znowu Australia.
Właśnie też tak myślę, nie?
Eee.
Tu nigdzie nie dojedziemy, stary. Dobra, strzelam Australię. Kurwa jebana! Meksyk, kurwa.
O ja pierdzielę.
No nie da się! No przecież stary, to jest... To jest jak chuj Meksyk, to musi być kurwa Meksyk.
Co to jest wszystko?
Ej, Chihuahua. Nie ma Chihuahy! Potrącił Chihuahę! Dobra, byliśmy tak w miarę, nie? Siemano! O kurwa, ale willa. Gdzie my jesteśmy, kurwa? To jest wyspa jebana! Wiesz co, bo na radiowozach często jest napisane i tak dalej, ale no w tym wyjątku niestety...
Co jest?
Ja wiesz, ja tak się respię, nie? Mówię, no kurwa Waszyngton, nie? <laughs> Ale z drugiej strony...
Kurwa, to brzmi jak, wygląda jak ten mem, ta, co ty widzisz, a co ona widzi.
The fuck? No, co to kurwa jest? To... The fuck is kurwa that? Waszyngton, ale to kurwa nie jest Waszyngton.
Gdzie to jest?
To jest pośrodku niczego.
Czemu mam być ciszej? Jeśli nie, Riverside? Zomboid reference? Zombo Zomboid reference? Chuj.
O Boże. Ja tu umierać.
To będzie Kentucky, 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 Kentucky.
Uh, what?
Los Angeles, kurwa. Kiss my ass chyba.
Okay, what the fuck?
Dobra, nie wiem. Australia, kurwa. <clears throat> Zostawimy to bez komentarza. Ja to na odpierdol robię, ale pory roku się... The fuck? Widziałeś to? Patrz to. Normalnie, nie?
No.
Patrz to, patrz to, patrz to. The fuck you mean?
O Boże.
<laughs> Ej, palma. Finowie też mają dużo śniegu. Ja pierdolę. Ja mam dość.
Kurwa, weź się.
O kurwa dość. O kurwa dość.
To już sobie Wietnam. Kurwa, palmy i las.
O kurwa dość. Dobra, gramy tą V R-kę, tylko pójdę do sklepu zaraz i...